Hejka, witam Was bardzo serdecznie. Jest dokładnie minuta po północy, a to oznacza, że oficjalnie zaczynam grudzień i oficjalnie witam Was w pierwszym vlogmasie w tym roku. Jako że jest już grudzień, to zaplanujemy sobie go. O, Tequilcia chce dołączyć do mnie. Zaplanujemy go sobie, bo mam dużo pomysłów na grudzień, co chcę robić. Mam też dużo planów już na grudzień. No. I chciałabym zrobić jeszcze sobie taką listę rzeczy, które chciałabym zrobić w grudniu i będziemy sobie je odhaczać. Uwielbiam planować i ten kalendarz zrobiłam sobie w ogóle w Canvie. Oczywiście naszukałam sobie dużo naklejeczek i bardzo często ich używam do ozdabiania moich tekstów. No zobaczcie, czy to nie jest urocze. No, od razu lepiej się pamięta o takich wydarzeniach. No i zaczynam tworzyć też tą listę. Oczywiście nie może zabraknąć zmiany cyferek na kalendarzu. Witam Was o poranku, właśnie lecę na mój wykład, więc odezwę się do Was pewnie dopiero po 16, jak stąd wyjdę. Grzecznie się uczyłam przez 7 godzin. Wyciągnęłam świąteczne poszeweczki. Tutaj ciastek. Gdzie Twój uśmiech, ciastek? Ciastek. Oczywiście nie może zabraknąć kalendarzy, a mam w tym roku dwa. Mam z Lego i mam ten z Ritualsa, który Wam pokazywałam na filmiku. Więc zaczniemy od tego z Ritualsa. Ojejku, o jakie to jest urocze. No słuchajcie, patrzcie. To są małe kamienice. O. To się będzie dzięki temu trzymać, bo zobaczcie, tutaj jest taka część i tu się wkłada takie wycięcie. Jest piękna kamienica, będzie to stało, myślę, na stole na razie. No dobra, to gdzie jest jedyneczka? Szukamy jedyneczki. A, tu jest. Tu mam jedyneczkę. Ojejku, jakie malutkie. No. Jak zawsze mam problem z wyciągnięciem rzeczy z tych okienek. Ha, udało się. W jedyneczce jest świeczka. Natomiast nie wiem, czym pachnie. <laughs> Jest to mała świeczka adwentowa i ona pachnie drzewem sandałowym, dlatego nie znałam tego zapachu. Jest całkiem przyjemny, natomiast taki bardzo delikatny. Jestem ciekawa, jak będzie pachnieć, jak się ją podpali, czy będzie taka bardzo mocna.
Kto się tego spodziewał, ale źle oczywiście otworzyłam. A, dobra, już wiem, dlaczego to było zaklejone. Dobra, wiem, dlaczego to było zaklejone. Z przodu mamy... Tu jest przód. Nie tam. Nie to jest przód, tylko tu jest przód. Trzeba tutaj poprzecinać i to będzie się tak ładnie otwierało, więc mam kalendarz adwentowy z Lego, prezentuje się tak. Tutaj mamy taki jakby domek, mamy główny salon z kominkiem, tutaj widać jakąś kolejkę, tu jest przedsionek, no i mamy domki. Zobaczcie, widać jakąś ośnieżoną wioskę. Pewnie wygenerowane przez sztuczną inteligencję. No dobra, szukamy jedyneczki. Jest dokładnie w tym samym miejscu, co w tamtym kalendarzu, więc ciekawe. Dobra. I wyciągamy. O, i to będzie, zobaczcie, ludzik ze snowboardem. Tak się prezentuje właśnie zestaw. Mamy snowboard, właśnie ciałko, twarzyczkę, która mi tutaj leci, kask, takie śmieszne kręcone włoski i dwa razy okulary, w sensie gogle, o tak. I dobra, tak się prezentuje nasz kolega. O tak się prezentuje. Ma taką niesforną czuprynkę. A tak się będzie prezentował w kasku. O tak. O. Dobra, już rozumiem, czemu te okulary się mają gubić, bo mi wyskoczyły. Tak się prezentuje w kasku. O. Pamiętam, że jak miałam kiedyś swój pierwszy taki kalendarz Lego, to miałam narty i ludzika na nartach, natomiast wtedy jeszcze nie robili rozdzielenia na dzieci, więc nie było takich z krótkimi nóżkami. Ups. I tak się prezentuje nasz ludzik Lego. I ludzik Lego zyskał miejsce w domku w pierniczkowej wiosce i myślę, że na razie tutaj będę stawiała figurki, a do z tyłu będę kładła elementy po prostu, które, no wiecie, są zapasowe czy też dodatkowe. A wygląda cudnie. I zabieram się od razu za szycie kolejnych rzeczy. Tym razem są to rączki, nie mogę powiedzieć do czego, ale specyficznie się je zszyje, bo jak się je zszywa, to później je trzeba je się, wiecie, z drugiej strony i później trzeba je tak dziwnie tak przesunąć. Teraz to już mi idzie bardzo sprawnie, natomiast wcześniej to zajmowało mi to naprawdę bardzo dużo czasu, a teraz 2 minutki to spokojnie taki pasek bez problemu sobie przeciągnę.
Jesteśmy z Tekilcią na wieczornym spacerku. I w ogóle pokażę Wam zaraz balkon, bo chyba nie pokazałam go we wcześniejszym vlogu, jak wygląda z zewnątrz. Więc pokażę Wam, jak wygląda z zewnątrz, tylko dzisiaj nie zapaliłam tych światełek na szybie, bo zapomniałam. Ale to wstawię Wam też zdjęcie, jak wygląda z szybą. Jest grudzień, ja nie jem mięsa, więc stwierdziłam, że zrobię sobie sushi na kolację i do tego jeszcze zabiorę go na uczelnię. Wyszło tyle. Jeszcze, no właściwie to wyszło 5 rolek, ale ostatnia jest dużą ilością awokado, a Nikodem nie lubi awokado, więc tamta jest dla mnie na uczelni. Dziś jest dzień karmienia gekona, miseczka już umyta. Dzisiaj dam mu arbuzika, jeżeli chodzi o jego ulubioną papkę. Bo mamy dziwnego gekona, który nie je żywych zwierząt, więc kupujemy mu dobrą papkę i do tego dajemy suple. Kalcium z witaminą D. I multivitaminkę. I do tego woda, on dostaje przefiltrowaną. I wszystko mieszamy. Trochę za płynne chyba wyszło. Tak, zdecydowanie. O, teraz będzie super konsystencja. Dragon już wyszedł ze swojej kryjówki. On zaczyna swój dzień, a my idziemy spać. Ciu. Wyjdziesz do mnie? No i schowała się mała bestyjka, jak chciałam go wyciągnąć. No trudno, no to tylko pryskanko. W ogóle wybrałam pierwszą książkę, którą chcę przeczytać w grudniu. Jest to Kierunek Miłości. Ja ją kupiłam w zeszłym roku i nie zdążyłam jej przeczytać w tym okresie świątecznym, a później się już nie umiałam do niej zabrać, więc dzisiaj ją zaczynam. Jestem ciekawa, czy będzie fajna. Znaczy, generalnie słyszałam bardzo dobre opinie, więc mam nadzieję, że faktycznie jest tak dobra, jak oni mówią. Jeszcze zgasimy gekonowi światło, żeby mógł sobie zacząć się świetnie bawić, a my idziemy do łóżeczka. Jeszcze trzeba zgarnąć te kilcie. Niuniań, chodź spać. Idziemy spać, chodź.
No chodź, chodź. No chodź. Wstajemy. Juuu! Op. No i chodź. Po schodkach wchodzimy. Chodź, chodź, chodź. Tu są schodki. Tu, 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 tu. O tu, tak. No wchodzimy. Chodź, pomogę. Przeczytałam właśnie kilka pierwszych stron i okazało się, że znam tą książkę. W sensie na pewno ją zaczęłam, ale na pewno jej nie skończyłam, bo nie ma wyrobionych stron, jakby była otwierana, szczególnie tych dalszych. A to oznacza, że zaczęłam ją i nie skończyłam. <laughs> Tylko nie wiem dlaczego, nie pamiętam tego. Tak, wiem, przepraszam, gadam. A ty chcesz iść spać. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłej nocy i widzimy się w kolejnym vlogmasie.